Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda 7, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby zagrać sobie na trybie, na którym nie grałem około roku, szczerze mówiąc, przynajmniej ostatni odcinek był rok temu, a chyba nie grałem poza odcinkami na tym trybie, więc zaraz sobie zagramy na nim, ale jeszcze zanim zaczniemy, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, i sorry za mój głos, ale mam katar, jestem trochę przeziębiony, więc może mnie troszkę inaczej słychać. Oprócz tego zapraszam was oczywiście na mój sklep crpshop.pl, macie linka w opisie, gorąco zapraszam, bo dzisiaj wyszły nowe bluzy, przynajmniej nowe kolory bluz jakby i nowy wzór będzie też pod koniec tego miesiąca. Wbijajcie również na mojego Instagrama, żeby być na bieżąco i niczego nie przegapić. A jak coś kupujecie w sklepie, na przykład takie oferty halloweenowe, no to pamiętajcie o kodziku Panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i dobra, jaki tryb będziemy dzisiaj grali? Będziemy grali na trybie Rozwałka Supermiasta. Jest to tryb, na którym no nie grałem od bardzo, bardzo dawna, szczerze mówiąc. Ostatni odcinek rok temu, więc zobaczymy, czy coś tu się pozmieniało, jak to wszystko wygląda. Nawet nie wiem, jakie postacie mam wziąć na ten tryb, szczerze mówiąc. Więc co ja bym tu wziął ciekawego? Może jakieś nowe postacie, żeby sprawdzić. O, na przykład takiego Asha ja bym przetestował sobie na tym trybie. Może być ciekawy, więc lecimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym Ashem, moi drodzy. I let's go. Jakby tu są dalej te mastery i tak dalej, jak to było kiedyś, bo wiem, że jakiś insane ileś kiedyś przechodziłem. No teraz to nie wiem. A właśnie, 8-bit i Colt tu byli spoko. No tak, dobra, nieważne, ale zobaczymy, czy z tym Ashem się uda. Bo tu trzeba jakby obronić, żeby on nam nic nie zrobił. Kurczę pieczone, dobra, to następnym razem weźmiemy 8-bita. Dobra, skubany, ale mi zadał damage, wytyfy, ale dobra, szybko biegam przynajmniej. No tyle spoko, że szybko biegam. Nie no, chłopco jakieś triki robi. Dookoła siebie się kręci najgorzej. Dobra, cyk, tutaj klepiemy kolegę. I w ogóle wbijajcie również na mój drugi kanał, kanał Panda Off, mało kiedy o nim mówię. Ale ostatnio tam dużo odcinków latuje z Clash Royale i dosyć sporo osób zaczęło oglądać te odcinki, bo ostatnio miał chyba z 3000 wyświetleń, więc dosyć dużo jak na mój drugi kanał, szczególnie że tam nie ma nawet 30 tysięcy subskrypcji. Więc jak ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału Panda Off, no to wbijcie sobie, zasubskrybujcie, bo tam są odcinki z Clash Royale. A ostatnio sporo zacząłem grać, nawet wbiłem Mastera, więc jak ktoś jest ciekaw i sobie też gra w Clasha, no to polecam wbić na kanał Panda Off, gdzie właśnie są odcinki z innych giereczek. I może tutaj jeszcze jakąś giereczkę nagram niedługo inną niż Brawl Stars, ale to zobaczymy. Dobra, klepiemy go dalej. Teraz akurat mamy jakiś gorszy team, ale przed chwilą poszło nam dosyć spoko, więc miejmy nadzieję, że teraz też pójdzie git. Dobra, wkurzył się skubaniec. 74%. Dobra.
Z kolegą tutaj będzie ciężej, coś mi się wydaje, ponieważ nie mamy tego 8-bita. Dobra, ale te boty go tam poobijały troszkę, 60% już ma życia koleżka. Dobra, ale on fest mocno bije, wytyfy. Chłopca nam już zniszczył praktycznie połowę miasta, może być nieciekawie. Dobra, musimy go zbić tutaj, ładnie misiek akurat atakuje, bardzo dobrze. No Gale, dawaj, dasz radę, dasz radę, Gale, uciekaj. Dobra, na spokojnie, my go klepiemy. Okej, ulcik zaraz wleci. Nie no, serio, że ja go nie trafiłem. Dobra, misiek, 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 misiek dobrze broni. Cyk, rzucamy ulcika jeszcze na niego. Pięknie, 20%. Nie no, nie mówcie, że to przegramy. 20% i 53% miasta zostało. Niedobrze, dobra, prawie padłem. Na szczęście się uleczyłem tutaj. Dobra, cyk, obijamy go jeszcze. Dobra, ładnie, cyk, tutaj. Dobra, dostał. Okej, jeszcze tutaj wleciało. Dobra, pięknie, 1120 dostał przed chwilą. No dawaj, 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 3%, chyba zbijemy go. Dobra, leczę się jeszcze. Okej, ostatni atak i udało się go dobić bardzo ładnie, ale teraz już było dosyć blisko. Był to dopiero poziom trudny, a jak pamiętam, to kiedyś przechodziłem te poziomy jakieś insane ileś, jak dobrze pamiętam, i one były dopiero trudne, więc no coś nam nie idzie dzisiaj. Ale dobra, przetestujmy sobie tego 8-bitowca. I tutaj tak, moi drodzy, czemu ja mam V8 8-bitowiec? Wytyfy? Aha, bo on był z challenge'u. Dobra, nie, sorry, mam laga mózgu po tym, że mnie boli głowa, nieważne. 8-bitowiec, no to czekajcie, losowe przebrania, tego sobie wyłączmy, a reszta może być w sumie, więc lecimy z 8-bitem, zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest to jedyna postać, na której mam 35 rank, więc no, jedyna postać, którą można powiedzieć, że full wymaksowałem. No, co prawda teraz już jej nie mam tak wysoko, ale była przynajmniej. Dobra, no 8-bicik tutaj może mocny damage wrzucić. Dobra, pięknie, ulcika jeszcze jakbym miał, to by było kozak. Dobra, Tick coś próbuje. No i teraz wleci damage potężny w tego kolega. Dobra, bardzo ładnie. Okej, no chłop już ma 75%. Okej, teraz jeszcze jakby tak siadło. Super, idealnie, cały gadżet w niego wleciał. Dobra, rzucamy sobie tutaj ulta. Uciekamy jeszcze przed nim. Dobra, coś tam dostał dalej. Pięknie, 60% jedynie, ale coś czuję, że może być ciężko. Kurczę, 60%, on nam zbił też 60%. No dobra, już ma 50%, ale no nie wiem, coś mi się wydaje, że może być troszeczkę ciężej. Dobra, teraz dostanę chyba. No, coś mi się wydaje, że mogę zginąć. Tik, przeżyj to, proszę cię, Tik. Tik, dasz radę, bo ja ginę. No nie, no nie miałem gdzie uciec. Tik musi przeżyć, nie ma naszej B, nie ma mnie. Nie, Tik nie przeżyje, nie ma gdzie wyjść. Nie, no serio. Ja nie mogę, przegraliśmy, a wziąłem postać, dzięki której powinniśmy wygrać, więc totalnie nie wyszło. Ale dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz. W ogóle dużo expa jakby, znaczy dużo punktów dostaję do karnetu, zobaczcie. Już mam prawie ten maksymalny poziom, znaczy prawie <laughs> 10 stopni mi brakuje, a został tydzień, ale ja to wbiję spokojnie. Każdy karnet wbijałem, więc ten też uda mi się wbić.
Tylko teraz mało gram po prostu na live'ach, więc no jakby live'ów nie ma, no to też karnet dłużej wbijam, bo gram praktycznie tylko i wyłącznie na live'ach w BS-a i czasami sobie odpalę poza, więc no przez to, że właśnie tak rzadko gram, no to ciężko jest to wbić, ale na spokojnie, jeszcze tydzień został, to myślę, że bez problemu to wbiję, tam wystarczy parę misji porobić, a 10 stopni to nie jest jakoś dużo. Dobra, kolega skoczył, walimy sobie teraz gadżecik, bardzo ładnie. No i teraz kolega już ma 60%, więc coś nam lepiej poszło. Ale mamy też lepszy team, coś mi się wydaje, bo jest między innymi Kolcik, jest Edgar. Dobra, poczekajmy, aż tutaj mu się odpali ten zwykły. Dobra, pięknie. Rzucamy sobie jeszcze o ulcika. Ten ult jest bardzo ładny, tego V8-bitowca. Generalnie ten skinek jest spoko, on był za darmo z challenge'u, plus jeszcze za gemy to on chyba kosztował 70 czy coś takiego, więc też jakoś niezbyt dużo. Generalnie spoko skinek. Dobra, tutaj jeszcze coś próbujemy. Okej, 600, 600. No trzeba będzie go zbić, bo już ma 54% miasta. On ma 20% życia. 15% życia. Dobra, tutaj go jeszcze zbijamy. Pięknie. Nie mam gadżetu niestety, więc trochę lipa. 7%, dobra. Uda nam się go zbić. Nie, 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 chłop mnie dobije, najgorzej. Zostaw mnie, dobra, 3%. Okej, uda się, dobra, bardzo ładnie udało się zbić. No i pięknie, moi drodzy, kolejny meczyk ugrany, więc myślę, że już więcej nie będziemy grali tego trybu. Parę giereczek sobie zagraliśmy, ukończ poziom dostałem, więc spoko. I to by było na tyle, moi drodzy, z tego odcinka, tak mi się wydaje. 61 poziom karnetu, czy 60? 60 wbiłem, dobra, jeszcze możemy emotkę odblokować. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, wbijajcie sobie na mój sklep crpshop.pl, gorąco zapraszam, pierwszy link w opisie. I dzisiaj wleciały właśnie nowe kolory bluz na sklep, więc polecam sobie wbić i zajrzeć, a jeśli nie będzie ich dzisiaj, no to może jutro, bo może się coś tam zmienić, ale raczej powinny być dzisiaj. Wbijajcie na mojego Instagrama, wpisujcie kodzik panda w sklepie. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!